Cześć, witam Was serdecznie w Pozytywnej Kuchni. Na przełomie XIX i XX wieku żyła słynna balerina Anna Pawłowa. Ona była znana z tego, że podróżowała razem z całym zespołem swoim tanecznym po całym świecie z tournée oraz znana była z odtwarzania głównej roli tanecznej w spektaklu pod tytułem Umierający łabędź. Anna Pawłowa dotarła również do Australii i do Nowej Zelandii i tam w okolicach lat 20. XX wieku pewien cukiernik zainspirowany jej twórczością, jej taką delikatną sylwetką, drobną, stworzył deser, który nazwał bezą Pawłowej. Inaczej ten deser też jest nazywany tortem Pavlova. I do dziś trwają spekulacje i dyskusje i kłótnie o to, czy jest to deser australijski czy nowozelandzki, a z czasem Amerykanie zaadoptowali sobie bezę Pawłowej jako deser z okazji święta 4 lipca, chyba ze względu na tą kolorystykę, chociaż zielona barwa trochę psuje tutaj kolorystykę amerykańskiej flagi. Beza jest przepyszna, z wierzchu jest biała, chrupiąca i popękana, a w środku taka miękka i piankowata. Do tego jest przykryta bitą śmietaną i udekorowana owocami. Klasycznie to są truskawki i borówki amerykańskie oraz kiwi, ale oczywiście można przygotowywać bezę Pawłowej w różnych wariacjach smakowych, również wzbogacając smak samej bezy o jakieś dodatki typu na przykład odrobina kawy czy czekolady. Gorąco Wam polecam spróbowanie. Receptura nie jest skomplikowana, wystarczy, że ubijecie pianę z białek, a deser na pewno zachwyci i Was, i Waszych gości. Zobaczcie teraz, jak go przygotować, a ja po więcej przepisów zapraszam też na pozytywnakuchnia.pl. Ok, w takim razie przygotowujemy bezę Pawłowej, zwaną inaczej tortem Pavlova albo tortem Pawłowej. Zacznę najpierw od ubicia białek na pianę. Na pianę ubija się białka, które są już doprowadzone do temperatury pokojowej, czyli trzeba je wcześniej rozbić i zostawić na około 30 minut, żeby się troszeczkę ociepliły, jeśli były jajka wcześniej wyjęte z lodówki. Najpierw na średnich obrotach miksera, tak do momentu, aż piana zacznie już bieleć. Moje białka już troszeczkę zbielały, jest już z nich utworzona taka delikatna piana o dużych bąbelkach. Teraz, żeby ubiły się lepiej, ponieważ nie mam miedzianej miski, tylko miskę plastikową, dodam ocet, zwykły ocet spirytusowy, można też dodać sok z cytryny albo ocet winny. Ważne, żeby te białka zakwasić. Proporcja jest taka, że na dwa białka przypada 1/4 łyżeczki octu, czyli tutaj trzeba dodać 3/4, czyli taką niecałą łyżeczkę.
I znowu miksuję. Teraz już będzie można za chwilkę zwiększyć obroty miksera do tych najwyższych. Moje białka są już ubite na sztywno. Na sztywno tak, że mogę spokojnie obrócić do góry dnem miskę i one z niej nie wypadną. Teraz można zacząć stopniowo dodawać cukier puder albo zwykły cukier. Ja sobie zmieliłam w blenderze cukier zwykły, no właściwie cukier zwykły domowy waniliowy z prawdziwą wanilią. Zmieliłam go sobie na puder, więc teraz będę stopniowo go dosypywać i dalej ubijać pianę, tak żeby ubiła mi się na pianę na bezę. Na początku na niewielkich obrotach, żeby cukier mi nie sypnął i na całą czarną bluzkę się nie rozsypał i nie udekorował jej. A teraz już na wyższych. I teraz na sam koniec już do ostatniego miksowania, kiedy już jest rozmiksowany cały cukier, dosypuję mąkę kukurydzianą. Masa jest cała zmiksowana. Teraz można już przełożyć ją na papier do pieczenia, bo najlepiej jest piec na papierze do pieczenia, można też ewentualnie na folii aluminiowej, ale nie polecam na blaszce, nawet nasmarowanej, bo taka duża beza może potem ciężko z takiej blaszki schodzić. Masę trzeba wygarnąć tak, żeby utworzyła taki duży, ładny stożek. Można potem jeszcze jakoś ją delikatnie uformować. Wygarniam masę i mam nadzieję, że pięknie będzie wyglądać. I trzeba jej jeszcze teraz nadać kształt taki bardziej kolisty, bo trochę nie jest regularna. Im wyższa, tym lepsza, bo ona jeszcze troszeczkę się rozjedzie w pieczeniu. I trzeba wstawić ją do piekarnika teraz, do piekarnika nagrzanego do 180 stopni Celsjusza bez termobiegu albo do 160 z termoobiegiem. Ważne, żeby od razu po wstawieniu piekarnik przełączyć na temperaturę o 20 stopni Celsjusza niższą. Bezę już upiekłam. Beza się również przy otwartych drzwiczkach w piekarniku po upieczeniu przez godzinę suszyła jeszcze. A teraz trzeba przygotować bitą śmietanę. Mam już bitą śmietanę, mam już śmietanę kremówkę na bitą śmietanę schłodzoną. Ona się powinna schłodzić w lodówce najlepiej tak przez kilka godzin. Ja ją chłodzę w metalowej misce, która też dzięki temu jest bardzo zimna i jeszcze mam też schłodzone końcówki miksera. Dzięki temu śmietana ubije się możliwie najłatwiej.
Najpierw na niezbyt dużych obrotach, na takich średnich, potem można zwiększać śmietanę. Ubijam bez cukru, no bo beza już jest wystarczająco słodka. Pamiętajcie, żeby śmietanki nie ubijać zbyt długo, bo może wyjść masło. Można też w trakcie ubijania dodać do śmietanki jakiś fiks. Sprawdźcie tylko listę składników tego fiksu, żeby nie był to jakiś taki o wyjątkowo dużej zawartości sztucznych konserwantów czy jakichś innych podejrzanych dodatków. Ja jeszcze chwilkę poubijam moją, ale już za chwilkę przekładam na bezę. Ta moja beza troszeczkę opadła w trakcie pieczenia, w trakcie właściwie już suszenia. Trochę się zmartwiłam tym, ale beza Pawłowej powinna być bezą, która w środku jest taka jakby niedopieczona, taka mięciutka i delikatna, taka piankowata, a tylko z wierzchu powinna być taka właśnie chrupiąca i delikatnie popękana. Teraz wyłożę tą śmietankę właśnie na to zagłębienie, które powstało. Trzeba jej nadać fantazyjne kształty. Można to zrobić rękawem cukierniczym, ale nie jest to konieczne. Moja beza wygląda przepięknie. Teraz jeszcze tylko trzeba przełożyć ją na paterę i udekorować i będzie gotowa. Ostrożnie. Myślę, że najlepiej będzie przełożyć ją na paterę razem z papierem, a potem ten papier delikatnie wysunąć. Podważę ją podkładką do tortów, tak żeby się odlepiła od papieru. Wbrew pozorom takie przełożenie razem z bitą śmietaną jest prostsze, dlatego że ta beza troszeczkę się utrzyma dzięki niej w całości. Jest mniejsze prawdopodobieństwo, że podczas przekładania, podczas wyciągania nam się pokruszy. I na koniec dekoracja. Kiwi pokroję w plasterki i zacznę właściwie od kiwi, bo ułożę je tak na kształt. Niektórzy mówią na to carpaccio. Truskawki chyba na połówki. Tak mi się wydaje, że będą wyglądać najlepiej. I jeszcze na koniec borówki amerykańskie, kiedy już wszystkie truskawki są rozłożone. Wystarczyło mi 12 truskawek. Tych borówek ułożę trochę tutaj na samym czubku. I jeszcze dookoła. I jeszcze na koniec troszeczkę listków świeżej mięty, ale nie za dużo, żeby już nie przesadzić.
Proszę, i gotowe. Wygląda po prostu niesamowicie i na pewno będzie obłędnie smakować. Dzięki Wam serdeczne za uwagę i do zobaczenia w kolejnych filmach. Dajcie mi znać, jak Wasza beza Pawłowej się udała i czy smakowała.